Materiał nie jest sponsorowany, opinia w nim wyrażona jest moim subiektywnym odczuciem. Lego Fortnite nie jest tyle trybem, co osobną grą wewnątrz samego Fortnite. I to widać. Na start w samym lobby produkcja Epic wyraźnie daje nam znać, iż Battle Royale i LEGO to dwa różne światy. Zamiast tematycznego dla sezonu tła, wita nas sielankowa łąka, gdzie każdy z elementów poza gruntem zbudowany jest z klocków LEGO. To tutaj tworzymy swój świat, podając ręcznie lub generując losowo ziarno, według którego ma powstać nasz klockowy świat. Co dość istotne, mamy tutaj dwie opcje. Tryb piaskownicy, gdzie możemy bez limitu tworzyć budowle, inicjować walki, eksperymentować z systemem pojazdów, czy po prostu bawić się bez ograniczeń. Z kolei drugim z nich jest tryb przetrwania. To tutaj doświadczymy przygody, w której musimy zadbać o głód, surowce czy schronienie, a świat pełen jest zagrożeń czyhających na każdym kroku na nasze klockowe postacie. Jednak sposób doświadczenia tego drugiego trybu może być różny, ponieważ sami definiujemy, co w trybie przetrwania ma wpływać na nasz styl gry. Możemy przykładowo wyłączyć wymóg jedzenia, gdy gra okazała się zbyt trudna. Opcję tę możemy definiować jedynie w momencie tworzenia świata. Tak więc nie ma obecnie możliwości wyłączenia chociażby głodu po rozpoczęciu gry w danym świecie. Jednak załóżmy, iż decydujemy się uruchomić tryb przetrwania ze wszystkimi jego opcjami ustawionymi w pozycji włączonej. Co nas czeka? To tutaj właśnie zaczyna się prawdziwa przygoda. W tym momencie trafiamy do sporego, choć dosyć pustawego pod kątem zabudowań świata. Naszym przewodnikiem zostaje jedna z postaci, która krok po kroku wdraża nas w logikę rządzącą światem LEGO Fortnite. Bazowo grę zaczynamy z pustym ekwipunkiem i ledwo trzema serduszkami, reprezentującymi naszą wytrzymałość, choć to z czasem możemy zmienić. Naszymi pierwszymi zadaniami, które sugeruje nam wykonać owa postać, jest budowa ogniska, czy też maszyny służącej do craftingu. I tak przez pierwsze kilka minut zbieramy owoce, kamienie czy patyki celem pożywienia się i zbudowania podstawowej konstrukcji. Produkcja ta jest survivalem, więc i tutaj cała nasza gra opierać się będzie na zdobywaniu coraz to lepszych surowców, budowaniu większych i wytrzymalszych konstrukcji oraz stopniowym zdobywaniu coraz mocniejszych narzędzi. Brakuje tutaj jedynie opcji wytwarzania zbroi, choć rozwiązano to trochę inaczej z racji możliwości używania naszych skinów z trybu Battle Royale. Tak więc początkowo tworzymy narzędzia takie jak kilof czy siekiera, by móc rozbijać większe głazy i zdobywać z nich granit, czy ścinać drzewa celem szybszego i bardziej efektywnego pozyskiwania drewna. Cykl ten jest swoistą pętlą, w której to pojawiają się jednak coraz to nowsze elementy. Gdy mamy już podstawowe narzędzia, możemy zacząć myśleć o tworzeniu własnej wioski. Tworzymy ją, kładąc na ziemi totem, a gra pokazuje nam, jaki obszar obecnie zajmie nasza wioska. Obszar ten jest ograniczony powierzchniowo, a jedną wioskę od drugiej musi dzielić odpowiednia odległość, jednak być może z czasem się to zmieni. Kiedy mamy już totem, nasza wioska jest oznaczona. Tak więc co dalej? Każda z wiosek ma 10 stopni ulepszeń, a każda z nich umożliwia nam odblokowanie coraz to nowszych konstrukcji oraz zaproszenie do wioski NPC, które od teraz będą mogli w niej zamieszkać. Musimy zadbać jednak o odpowiednie lokum i łóżka dla naszych nowych lokatorów. Do każdego z ulepszeń musimy zużywać coraz to nowsze materiały, które zdobywać będziemy, poruszając się po innych biomach. Ich pozyskanie pozwala nam tworzyć lepsze, bardziej efektywne narzędzia, które to z kolei pozwalają wydobywać jeszcze lepsze surowce.
Gdy w wiosce pojawiać się zaczną nowi towarzysze, zyskujemy opcje takie jak wysłanie ich po surowce, przetwarzanie ich, czy zabranie NPC ze sobą celem pomocy w walce, czy pozyskiwaniu surowców. Grę zaczynamy, jak wspomniałem wcześniej, od zbierania zasobów z ziemi, by następnie pozyskiwać je z jaskiń na terenach łąki, później pustyni i przynależnych do niej jaskiń, by ostatecznie udać się w wysokie, zimne góry. W każdym z tych miejsc musimy zadbać nie tylko o głód, ale też zmierzyć się z trudniejszymi przeciwnikami, jak również czynnikami klimatycznymi. Nasi bohaterowie w zależności od biomu i pory dnia będą się przegrzewać lub zamarzać. Na pustyni za dnia słońce będzie palić, z kolei w nocy czeka na śmierć w wyniku niskich temperatur. Na terenach ośnieżonych, gdy słońce świeci wysoko nad horyzontem, powoli tracić będziemy zdrowie, jednak w nocy czeka nas prawie natychmiastowa śmierć z racji ekstremalnie niskich temperatur. Każdy z biomów niesie jednak ze sobą dodatkowe benefity. Gdy zdecydujemy się na budowę na biomach pustynnych bądź zimowych, pozwoli nam to na odkrycie nowych struktur i budowli, a tym samym na tworzenie bardziej zróżnicowanych wiosek. Wracając do tematu z początku materiału, system zbroi nie występuje w grze, jednak twórcy rozwiązali ten problem w trochę inny sposób. Każdy z protagonistów może tworzyć ulepszenia zwiększające odporność na temperaturę, czy dające dodatkowe profity, np. odnawiające się zdrowie. Jednak prócz tego, każde ulepszenie zwiększa naszą wytrzymałość reprezentowaną przez ilość serduszek. Ulepszenia są stałe i zostają z nami nawet po śmierci. Oprócz samych boosterów wytworzyć możemy również lotnię, która umożliwia nam zejście z wyżej położonych terenów czy szczytu budowli. Jednak jest to gra LEGO, co wiąże się oczywiście z budowaniem, a to jest po prostu niesamowite. Budowle mogą powstawać na trzy sposoby. Najłatwiejszym z nich jest wybór budowli z gotowych presetów, a następnie dokładanie gotowych fragmentów budynku według schematu. Fragmenty te tworzone są z posiadanych w ekwipunku materiałów. Kolejnym sposobem, tym oczywiście najtrudniejszym, jest budowa według własnego projektu. Po prostu sami decydujemy, jak i z czego powstają nasze budowle. To właśnie tutaj nasza wyobraźnia jest jedynym ograniczeniem. Pośrednim sposobem jest budowa z presetów, a następnie rozbudowa budowli według naszego uznania. Jest to dosyć szybki i łatwy sposób, idealny dla osób nie mających wyobraźni przestrzennej, jak i co bardziej leniwych graczy. Walka jest dosyć częstym sposobem dotarcia do trudniejszych materiałów, jak i obrony, tak więc i w tym aspekcie tytuł ten ma kilka możliwości do zaoferowania. Możemy aktualnie używać mieczy, jak i kuszy, a naszymi oponentami są nie tylko zwierzęta, a również szkielety wychodzące w dużych ilościach z podziemi, gdy tylko nastanie mrok i równie szybko ukrywające się przed porannym światłem. Wchodząc do jaskini musimy się liczyć ze spotkaniem tego typu przeciwników. Jednak nie chcąc wam zdradzać wszystkich możliwych oponentów, wspomnę tylko o wilkach czy pająkach, zaznaczając tutaj, iż na swojej drodze spotkamy znacznie potężniejszych przeciwników. I jako ostatni element zostawiłem sobie coś, co dla mnie ma bardzo duże znaczenie, a póki co jest niestety najgorzej wykonanym elementem całej gry, a mianowicie konstruowanie pojazdów. Co prawda do dyspozycji gracza udostępnione zostały koła czy balony celem tworzenia pojazdów naziemnych oraz powietrznych, jednak w obecnym momencie pojazdy te nie posiadają elementów sterujących. Tak więc bez bardzo dużej ilości eksperymentowania i budowania skomplikowanych, ruchomych elementów pojazdy nie mogą skręcać, co czyni ich zastosowanie bardzo ograniczonym. Jedynym sposobem poruszania się jest liczenie na to, iż pojazd pojedzie akurat w tym kierunku, w którym byśmy potrzebowali, a topografia terenu nie wpłynie na tor jego poruszania się.
W grze oczywiście nadal brakuje sporej ilości funkcji, a i błędy nie są czymś zaskakującym, jednak Epic gwarantuje, iż tryb ten zostanie z nami na stałe i będzie rozwijany na równi z Battle Royale, a współpraca z marką LEGO przy tworzeniu owej produkcji to dopiero początek. A czy ty grałeś już w LEGO Fortnite? Podziel się swoją opinią. A jeśli jeszcze nie miałeś okazji, to szybko uruchamiaj swój sprzęt i pobieraj Fortnite, gdyż w przypadku owego trybu za darmo to więcej niż uczciwa cena.